Rodzaj goryczka obejmuje rośliny zarówno dziko rosnące, jak i uprawne. W naszym kraju występuje 8 gatunków goryczki rosnącej naturalnie. Wszystkie te gatunki są pod ochroną. Do gatunków uprawnych należy goryczka wielkolistna. Jest rośliną wieloletnią pochodzącą z Azji. Osiąga wysokość do pół metra. Na północy kraju kwitnie w lipcu. Posiada kwiatostany w formie główki. Kwiaty są typu dzwonkowego, dość głębokie, o wydłużonej koronie koloru niebieskiego. Z moich obserwacji wynika, że goryczka jest rośliną pokarmową trzmieli głównie długojęzyczkowych. Na jej kwiatach udało się zaobserwować trzmiela ogrodowego o rzadkim czarno-białym ubarwieniu z nielicznymi żółtymi włoskami na tułowiu. Pojawił się też samiec prawdopodobnie trzmiela ciemnopasego z szerokimi żółtymi przepaskami na tułowiu i przodzie odwłoka. Gatunek ten jest obecnie bardzo rzadki. Przyleciała też duża robotnica trzmiela ziemnego z wielkimi obnóżami z pyłku. Goryczka dobrze pasuje do uprawy na skalniakach i na grządkach. Poza pięknymi kwiatami jej widok ubogacają przylatujące trzmiele.